Dzień dobry, dzień dobry kochani. Rozmyśliłem się, patrząc na to nagranie, które przygotowałem specjalnie pod wielkie wydarzenie, które odbędzie się w sierpniu, już niedługo tak naprawdę. Witajcie z Elbląga, mojego rodzinnego miasta, mojego rodzinnego domu. Witajcie 23 lipca 2023 roku, w niedzielę. Przychodzę z dobrymi wiadomościami. Zobaczymy sobie, co się będzie działo w nadchodzącym tygodniu, na co zwrócić uwagę, żeby było nam tak po prostu lepiej. Jak się, kochani, macie? Jak tam wasze emocje? Jeśli jeszcze właśnie się zastanawiasz i próbujesz znaleźć te emocje, próbujesz je nazwać, albo nie wiesz, co się z tobą dzieje, czy szarpią tobą jakieś różne dziwne uczucia, to może warto byłoby podejść do tego tematu odpowiedzialnie i odpowiedzialnie wziąć się albo stanąć do tych emocji. Jeśli czujesz, że tak, że to jest ten moment, że no bo wiecie co, ja tak naprawdę czuję ostatnio bardzo mocno, że my wszyscy stajemy do tego, co jest trudne. Wszyscy stajemy też do tego, czego jesteśmy gotowi. A wiecie, że w takie największe uwolnienie jest w momencie, w którym staniemy do najtrudniejszego w naszym życiu, do najciemniejszego. To mogą być emocje, to może być ból, to może być trudne sprawy, które się kumulowały przez całe życie. I to uwolnienie przyjdzie właśnie wtedy, kiedy już wiemy, że nie ma innego wyjścia, bo bardzo często stajemy przed murem, ale osobiście wolałbym i tego Wam życzę, żebyście podchodzili do tego wszystkiego świadomie.
Już nie z przymusu. <clears throat> Ale ta konferencja, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam, zanim zaczniemy to czytanie, pozwoli Wam stanąć do tego, co jest najtrudniejsze pod względem i najciemniejsze pod względem emocjonalnym, ale też najradośniejsze. Bo wiecie, wszystko ma dwa końce. To ciemne i to jasne. I jeśli chcemy odczuwać, jeśli chcemy żyć w pełni, to musimy odczuwać pełne spektrum. Od radości, ekscytacji, euforii, smutek, złość. To wszystko jest nasza paleta kolorów. I tyle. I tyle. Jeśli kogoś zawoła, zapraszam oczywiście wszystkich Was stacjonarnie w Windsor 5 i 6 sierpnia. Jeśli nie jesteś w stanie obejrzeć tej konferencji osobiście, możesz to zrobić poprzez Zoom, na którym będziemy. Ale też mam do Ciebie jedną wielką prośbę. Jeśli w Twojej okolicy, w Twoim najbliższym otoczeniu, które dbasz, które pilnujesz i sprawiasz, żeby ci wszyscy ludzie wokół Ciebie byli zaopiekowani, to jeśli czujesz, że komuś ten temat emocji jest potrzebny, napisz do niego, zostaw wiadomość, słuchaj, w Dolinie Cudów jest takie wydarzenie. I może warto byłoby, żebyś przyszedł na tego Zooma, spędził z nami cały dzień, a może warto, jeśli jesteś z Wielkiej Brytanii i nie tylko, żeby przyjechał i poczuł, że tak naprawdę emocje są ważne. Emocje trzeba odczuwać i trzeba też do nich stanąć. Więc taką małą prośbę mam, że jeśli czujesz, że komuś to spotkanie będzie potrzebne, a jeśli jesteś tutaj pierwszy raz i pierwszy raz w ogóle słyszysz tej konferencji, to na tej konferencji będą wszyscy wybitni specjaliści właśnie od tego tematu. Będzie Magda Wdowiak, będzie Sylwia Pogorzelska, będzie Barbara Ravensdale, będzie Sylwia Mazur. I razem z Gosią Górną i Sylwią Aczonie sprawimy, że to wszystko pięknie się ułoży. I pięknie będziecie w stanie stanąć do tego. I oczywiście jeszcze nasz gość honorowy, pani Edyta Górniak, zaszczyci nas swoją obecnością i będzie nam dawać to, co wypracowała sobie przez lata, to doświadczenie i ja już nie mogę się doczekać tego spotkania. A jaki będzie ten tydzień? Zobaczymy. Zaczynamy od naszych kart wsparcia, które możecie sobie pobrać za darmo na mojej stronie internetowej dolinacudow.pl. Gotowi? Nie mam drugiej kamerki, ale poradzimy sobie tak. Więc karta wsparcia na ten tydzień. Od dzisiaj do 30. To proszę bardzo, mamy co? Mamy co?
Tak, karta odpuszczenia. Karta odpuszczenia. Dla mnie to jest karta bardzo ważna, jeśli chodzi o ten najbliższy tydzień, bo to jest też to, co mówiłem ostatnio na mojej grupie prywatnej, że warto sobie zadać to pytanie w tym takim kulminacyjnym momencie, teraz, w tym lipcu, gdzie jest to środek roku, środek wszystkiego, co się dzieje, to zadaj sobie pytanie, czy masz miejsce na nowe? Czy jeśli chcesz tego nowego, nowego życia, nowego biznesu, to czy masz na to miejsce? <clears throat> I ten tydzień będzie nam to pokazywał, jak ważne jest, żeby mieć miejsce i przestrzeń. I ta karta odpuszczenia w tym tygodniu będzie nam pokazywać też takie poczucie pozwolenia na to, żeby coś odeszło, żeby ktoś odszedł i my mamy na to wszystko pozwolić. W momencie, w którym my pozwalamy na to, żeby to, co już stare, żeby to, co już niepotrzebne, po prostu odpadło od nas, to zróbmy to świadomie. Nie szarpmy się, bo ta druga część tej karty mówi, wszystko to, co trudne, jesteś w stanie do tego stanąć. Wszystko to, co najciemniejsze w tobie, jesteś w stanie do tego stanąć. Bo masz jedno piękne narzędzie, które rozświetli każdy mrok. Błogosławieństwo. I błogosławieństwo tej sytuacji, w której jesteś, w której spotykasz, albo po prostu w tym tygodniu będzie się działa, jest naprawdę bardzo ważne. A jak to zrobić? Po prostu wystarczy zamknąć oczy i powiedzieć: błogosławię Cię miłością, bo w obecności miłości wszystko się zmienia. Wszystko się zmienia. Nawet to najciemniejsze. I po prostu wysłać tam światło. Cokolwiek nie będzie działo się w tym tygodniu, pamiętajcie, że to wy decydujecie. I im bardziej człowiek jest świadomy tego, co się dzieje, tym lepiej dla niego. Dobrze. Obok odpuszczenia. Zobaczmy sobie, co jeszcze. No, ciekawy będzie ten tydzień, powiem wam. Obok odpuszczenia. Obok odpuszczenia mamy co? Zobaczcie. A propos biznesu, o którym mówiłem. To jest karta przedsiębiorcy, czyli tego, że jeśli zrobisz miejsce na nowe, to nowe to się zapełni tym, na co jesteś gotowy. I ten tydzień to jest też ten tydzień takiego działania, bo odpuszczanie to nie jest tylko zostawianie pewnych spraw za sobą, chociaż w pewnym sensie jest, ale to też jest takie działanie, bo jeśli staniemy do tego, to mamy tam być świadomie.
No ciekawe. Dobrze, więc biznesy, nowe początki i takie działanie, działanie, działanie. No mnie to się bardzo przyda również, więc będziemy działać. W Dolinie Cudów tutaj w backstage'u się dzieje bardzo dużo, bo przygotowania do konferencji idą pełną parą. Dobrze, co dobrego czeka nas jeszcze w tym tygodniu? Co dobrego czeka nas w tym tygodniu jeszcze? <laughs> Dwójka pentakli. Zobacz. Dwójka pentakli. I dzieje się to, będzie działo się to tak naprawdę, z czym jesteś zgodna, z czym jesteś zgodny i na co jesteś, i co jesteś gotowy przyjąć. Dwójka pentakli mówi do ciebie dzisiaj, że słuchaj, warto byłoby, żebyś świadomie zaplanował, zaplanowała względnie, co się może zadziać w tym tygodniu, czego potrzebujesz. Żebyś w momencie, w którym zostaniesz zapytany, po której co wybierasz, to przynajmniej w pewnym stopniu warto byłoby na to odpowiedzieć, żeby nie być w takim rozkroku, bo bycie pomiędzy jednym a drugim nie jest łatwe. I to, co dobrego nas spotka, to jest właśnie ten wybór, który możesz podjąć. To się też wiąże bardzo mocno z pieniędzmi, bo to jest dwójka pentakli, która mówi właśnie, że warto byłoby stanąć przy czymś, co jest dla ciebie dobre. A co jest dla ciebie dobre? Zawsze możesz sobie sam bądź sama na to pytanie odpowiedzieć, zadając sobie to pytanie. Bo my bardzo często pytamy, dzwonimy do przyjaciółki i mówimy, wiesz co, słuchaj, ty mnie znasz, co będzie dla mnie dobre? Czy to będzie dla mnie dobre, czy to będzie dla mnie dobre? A może warto samemu sobie zadać to pytanie? Zamknąć sobie oczy i zapytać sobie, co dla mnie będzie najlepsze? Co będzie dla mnie najlepszym rozwiązaniem? Zapytajcie siebie, bo tam jest największa odpowiedź. I to jest to dobro, co nas spotka w tym tygodniu. Dobrze, kolorek. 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 O, proszę bardzo, zobaczcie. Widzicie, ja tak mówię o tym trudnym, o tym ciemnym, ale tutaj na pomoc też i na ratunek <coughs> przychodzi kolor, który nazywa się tutaj Brilliance, ale tutaj on mówi, że właśnie mamy odkryć swoją iskrę, swoją iskierkę, która jest tutaj u nas w sercu. Więc ten kolor pięknej, pięknej bieli wodospadu, który spada, jest dzisiaj z nami. I przez ten cały tydzień. I na koniec myśl pozytywna. Myśl pozytywna, która dzisiaj jest dla nas i co nam chce powiedzieć.
<laughs> A propos zaufania. Zaufaj swojej intuicji, bo ty wiesz najlepiej. To, co jest związane z tobą, to odpowiedź jest w tobie. Oczywiście nie tylko. Czas przestać szukać rad u innych, a zamiast tego pora zajrzeć w głąb siebie. Już nie powiedziałem o tym wcześniej. Wiesz, co jest najlepsze dla twojego ciała, umysłu i ducha. Usiądź i pomedytuj, albo wybierz się na spacer po lesie. Zadaj sobie pytanie, czego potrzebujesz i wysłuchaj odpowiedzi. Dostrój się do swojego wewnętrznego przewodnictwa. Kiedy zadziała instynkt, uszanuj go. Masz odpowiedź i możesz sobie zaufać. Wszystko, czego potrzebujesz, jest już w tobie. Czyż to nie jest to, co powiedziałem do tej pory? Piękne podsumowanie. Więc zaufanie do siebie jest czymś bardzo ważnym, bo to pozwala nam też poszerzyć naszą perspektywę, nasze doświadczenia. Oczywiście mamy rozmawiać z innymi, mamy słuchać ich rad, ale samą decyzję mamy podejmować my. I takiego tygodnia, pięknego tygodnia, błogosławionego tygodnia, bo to jest karta bardzo błogosławiona w mojej talii, to no będzie się działo, kochani. Ja błogosławię ten cały tydzień radością, miłością, zrozumieniem i gotowością na to, co się będzie działo. Życzę Wam cudownego tygodnia. Przypominam Wam, że 5 i 6 sierpnia jest ta nasza cudowna konferencja. Jeśli możecie być, zapraszam Was bardzo serdecznie. Jeszcze dostaniecie kilka wiadomości z tym, co się będzie działo, a naprawdę będzie się działo. Impreza urodzinowa Doliny Cudów będzie zapamiętana chyba w całym Windsorze i nie tylko, bo myślę, że na całym świecie, bo przylatują do nas ludzie z Irlandii, z Polski, z Niemiec i jeszcze tam z kilku krajów, nie pamiętam, więc będziemy naprawdę w pięknym grupie. Jest bardzo dużo osób, które już kupiło bilet. I jeśli jeszcze potrzebujesz, jeśli Cię woła, zapraszam Cię bardzo serdecznie. Wszystkie linki znajdziecie powyżej i poniżej, w zależności skąd mnie oglądacie. Ja jeszcze raz życzę Wam cudownego tygodnia i do zobaczenia. Myślę, że już niedługo. Myślę, że w tym tygodniu jeszcze się pokażę, ale to wszystko zależy od tego właśnie, co robi miejsce dla mnie. Cudownego tygodnia i do zobaczenia.